Witam. Ja jestem Andrzej Stefko z Warszawy. Mam 87 lat. Przez wiele lat byłem pracownikiem Politechniki Warszawskiej, wykładowcą aż do emerytury, a teraz zajmuję się różnymi sprawami, również sportem lotniczym i w tym zakresie zarówno latam na szybowcach i na samolotach, ale również prowadzę zajęcia teoretyczne. Moje zainteresowania aerodynamiką, te, które przez długi czas <clears throat> były odłożone, leżały, no po pewnym czasie uległy pewnemu uruchomieniu. Jaka może być tego przyczyna? <clears throat> Otóż wznowiłem znajomość z koleżanką szkolną, która mając kontakt w Colwayu, poleciła mi pewne środki produkowane przez tą firmę jako dobrze działające na sprawy <clears throat> umysłowe. No, zgodziłem się na to i rzeczywiście otrzymałem dwa opakowania, które zużyłem. Ciekawostką dla mnie jest to, że po tych dwóch opakowaniach tego środka wznowiłem pracę nad podstawami teoretycznymi, które leżały odłogiem. Czy to ma związek z działaniem tego środka, Colgenium? Pewnym potwierdzeniem może być to, że ta koleżanka, która dostarczyła mi te środki, również dostarczyła innym swoim starszym koleżankom znajomym, a te stwierdziły poprawę pewnych cech fizycznych, mianowicie poprawę równowagi. To jest sprawa błędnika, a sprawa błędnika to jest sprawa umysłowa. Więc zastanowiłem się i pomyślałem, że to może być rzeczywiście istotny wpływ na całą pracę umysłową. I stosowałem swoją część teoretyczną, rozwinąłem w dosyć dużym stopniu, ale nie dokończyłem. Skończyły mi się te środki. Po pewnym czasie wznowiłem kontakt z firmą i otrzymałem następną porcję, kilka opakowań tego środka, Colgenium. Zacząłem brać, licząc i sądząc, że to rzeczywiście może być taki skutek tego środka. I to się potwierdza. W tej chwili mam Dodatkowy impuls do działania w tym kierunku, do dopracowania teorii do końca. No to jest pewna ciekawostka, która może służyć nie tylko w kierunku pracy umysłowej, ale widzę, że jest to środek, <clears throat> który wpływa istotnie na pracę umysłu. Tak jak sprawy umysłu wiążą się <clears throat> z działalnością fizyczną człowieka, z równowagą, z chęcią do życia, z zainteresowaniami. Wobec tego polecam ten środek wielu osobom, które podejrzewają ogólnie osłabienie działalności umysłowej. Jest to moim zdaniem skuteczne. Jeden z niewielu środków, tak zwanych suplementów, które rzeczywiście sprawdzają się przy ich stosowaniu. Polecam Colgenium firmy COLWAY.